Zleceniodawcy najczęściej poszukują terminowych, rzetelnych copywriterów. Te cechy wymieniane są absolutnie w każdym publikowanym zleceniu na facebookowych grupach, portalach ogłoszeniowych czy bezpośrednio w komunikacji mailowej. Powiesz, banały i utarte frazesy, prawda? Owszem, i masz rację, natomiast zdziwiłbyś się, jak niewielu copywriterów może pochwalić się takim rzetelnym podejściem do klientów i trzymaniem się zadeklarowanych terminów. I mówię Ci o tym zarówno z perspektywy copywritera, jak i osoby, która tych copywriterów zatrudnia. Dziś porozmawiam sobie o tym, jak być lepszym copywriterem.
Kuźnia Treści. Treściwy podcast o copywritingu i content marketingu.
Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak być lepszym copywriterem i nie popełniać wielu podstawowych i dość powszechnych błędów w copywritingu, to serdecznie zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. No dobra, to bez zbędnego przedłużania pozwól, że pokażę Ci pięć najważniejszych moim zdaniem cech, którymi powinien kierować się dobry copywriter, jeżeli chce dobrze zarabiać na copywritingu i dostarczać odpowiednią wartość swoim klientom. Pierwszą, najważniejszą, fundamentalną, kluczową, esencjonalną umiejętnością dobrego copywritera jest research. Research to najważniejsze zadanie w trakcie tworzenia treści. Jest ważniejsze niż pisanie, niż redakcja, niż późniejsza korekta tej treści. Od tego, jak dobrze i dokładnie zostanie przeprowadzony research, zależy finalna jakość tekstu, jego wartość merytoryczna, zainteresowanie czytelników, rozwiązanie ich problemów, ich realnych problemów, nie wymyślonych przez copywritera, tylko tych realnych problemów. I pomyślisz sobie, że research nie jest taki skomplikowany, przecież masz Google, możesz sobie wpisać konkretną frazę, przeczytać, co napisała konkurencja i swoimi słowami to przepisać, prawda? No nie. Nie, bo uwierz mi, że w przypadku niszowych branż nierzadko bardzo trudno znaleźć konkretne informacje, konkretne i wartościowe dla odbiorców. Często w przypadku eksperckich treści research jest w stanie zająć o wiele więcej czasu niż samo napisanie tekstu. Nie bez powodu od wielu już lat na polskim rynku istnieją agencje brokerów informacji i samodzielne stanowiska researcherów w dużych agencjach mediowych. To o czym świadczy, prawda? Research wcale nie jest taki prosty. I dobry copywriter powinien wiedzieć, gdzie szukać tych informacji, ale przede wszystkim w jaki sposób filtrować te nieprawdziwe. Bo tych w zasadzie z miesiąca na miesiąc przybywa. I pełno jest w sieci treści, które są oparte na nieprawdziwych danych i na nieprawdziwych informacjach. A przecież klient nie zapłaci ci za to, że powielasz nieprawdziwe informacje dotyczące jego branży. A to w twoim interesie jest, drogi copywriterze, napisać tekst, który jest poprawny merytorycznie. Ale trochę się rozgadałem, przejdźmy do drugiej cechy, którą powinien odznaczać się dobry copywriter. Jest nią wspomniana we wstępie rzetelność.
Jest to jedna z najbardziej nieoczywistych cech, na którą składa się mnóstwo pomniejszych cech i może przejawiać się na bardzo wiele sposobów. O ile czasem trudno zdefiniować taką rzetelność w pracy copywritera, to na pewno bardzo łatwo zauważysz, jeżeli dany copywriter jest nierzetelny. Jedną z takich podstawowych oznak tego, że copywriter rzetelnie podchodzi do tematu, jest to, że przeprowadza dogłębny wywiad ze zleceniodawcą, że przesyła mu brief, że jest żywo zainteresowany tematem, że dopytuje o rzeczy, których nie wie. To świadczy o tym, że copywriter chce dostarczyć jakościowy, dobry tekst. Chce po prostu zadowolić swojego klienta. I to jest bardzo okej. Bo uwierz mi, że na rynku wciąż działa masa copywriterów, którzy nawet nie wysyłają jakiegoś podstawowego briefu do, do klienta. Klient dostarcza im tylko temat, maksymalną liczbę znaków i oni to piszą. Nawet nie zastanawiał się, jaki jest cel konwersji tego tekstu, jakie są cele biznesowe, czy jaka jest docelowa grupa odbiorców tekstu, albo jaka jest forma komunikacji marki. Rzetelność skrywa się również w profesjonalnym stosunku do klienta. I mówię tu o całości, o dotrzymywaniu terminów, pozostawaniu w stałym kontakcie, formułowaniu poprawnych językowo maili, bo wielu copywriterów ma z tym problem, czy po prostu wpisaniu dobrej jakościowo treści, po której widać, że nie została napisana pięć minut przed deadline'em. I jeżeli copywriter dostarcza taki tekst napisany na kolanie jako pierwsze zlecenie dla danego klienta, no to jasno wskazuje, że nie przyłoży się do kolejnych treści i taka współpraca nie ma absolutnie żadnego sensu, bo może być tylko gorzej. Kolejną trzecią cechą dobrego copywritera jest komunikatywność. Copywriting to bardzo często kontakt międzyludzki. Jako copywriter musisz komunikować się zarówno z klientem, jak i w jego imieniu z klientami swojego klienta. Zdolności komunikacyjne są kluczowe, bo to właśnie dzięki nim określasz przedmiot zlecenia, precyzujesz warunki, wprowadzasz poprawki wskazane przez zleceniodawcę. A klienci są bardzo różni. Jedni są w stanie precyzyjnie formułować swoje myśli, a inni nie. Musisz zrozumieć, o co chodziło klientowi, który zgłosił dane poprawki. Musisz go o to dopytać, musisz wyłuskać czasem kluczowe informacje, bo klienci często nie umieją ich podawać na tacy. Musisz po prostu przeprowadzić wywiad z klientem. Bardzo często właśnie komunikacja z klientami copywriterów polega na wywiadzie. I dobra komunikacja jest istotna na każdym etapie współpracy. Dobry copywriter powinien pozostawać w stałym kontakcie z klientem i mieć rozwinięte umiejętności interpersonalne, bo ludzie są różni, a mimo to trzeba się z nimi jakoś porozumieć.
Poza tym pamiętaj, że jak cię widzą, tak cię piszą. Jeżeli więc będziesz zachowywał się uprzejmie i rzeczowo, nie będziesz się obrażał na zgłoszone poprawki, będziesz szybko reagował na, na prośby wprowadzenia redakcji do tekstów, to klient zapamięta cię jako profesjonalnego i konkretnego zleceniobiorcę. A to jest dla ciebie jedna z najlepszych form reklamy, bo później będzie cię polecał swoim znajomym, swoim partnerom biznesowym, będzie o tobie pamiętał przy okazji kolejnych zleceń. To teraz terminowość. Kolejna cecha dobrego copywritera. I tutaj, żeby ci nakreślić obraz, jak istotna jest terminowość w dostarczaniu tekstów, to wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś małym przedsiębiorcą, który sprowadza do Polski miejskie rowery i zleciłeś usługę wykonania strony internetowej web developerowi, który współpracuje razem z grafikiem. Zobligowałeś się, że dostarczysz im treści, na podstawie których stworzą makietę strony. Dogadujesz ten termin z copywriterem, no i w teorii masz wszystko dopięte na ostatni guzik. No właśnie, w teorii, bo osoba odpowiedzialna za dostarczenie tekstów spóźnia się jeden dzień, drugi, trzeci. W końcu zdenerwowany kontaktujesz się z tym copywriterem i pytasz, kiedy otrzymasz zamówione treści, bo całe zlecenie stworzenia strony stoi i czeka na te teksty. Dostajesz informację, że treści dostaniesz jutro, pojutrze, w następnym tygodniu, po majówce, po świętego nigdy. Postaw się teraz na miejscu przedsiębiorcy. Wstrzymujesz grafika i web dewelopera, wychodzisz na niesłowną osobę, w dalszym ciągu nie masz swojej strony internetowej, dzięki której mógłbyś zarabiać, no i nie otrzymujesz tekstów, które zamawiałeś. Jeżeli więc chcesz zostać dobrym copywriterem, ustalony termin zawsze musisz traktować jak najwyższą świętość. Raz zawalony deadline rzuca się cieniem na całą współpracę z danym klientem i daje mu do zrozumienia, że nie może cię darzyć pełnią biznesowego zaufania. Więc jeżeli z jakichś przyczyn nie możesz dotrzymać danego terminu, poinformuj o tym klienta jak najwcześniej i lepiej miej dobrą wymówkę. I tak dobrnęliśmy do piątej i ostatniej cechy, którą powinien odznaczać się dobry copywriter. Jest nią ostrożność. Dobry copywriter to ostrożny copywriter. Na początku swojej kariery może cię trochę korcić, żeby brać wszystkie zlecenia jak leci, ale z czasem, gdy już natrafisz na kilku nieuczciwych kontrahentów, gdy się sparzysz i wyrobisz sobie pewną umiejętność dystansowania się do niektórych zleceń, zauważysz, że ostrożność jest bardzo ważna w tym zawodzie. I nie tylko w tym, w każdym, w każdym biznesie opartym na freelancingu, w każdym wolnym zawodzie, w którym zleceniobiorca otrzymuje zlecenie od zleceniodawcy.
I jak rozpoznać nieuczciwego klienta? No, nie ma jedynego słusznego sposobu, albo ja przynajmniej go jeszcze nie odkryłem. Ale dam Ci bardzo dobrą radę, którą kieruję się na co dzień. Lepiej nie mieć klienta, niż mieć klienta nieuczciwego. Jeżeli chcesz więc się zabezpieczyć i ograniczyć ryzyko, że ktoś okradnie cię z twojej pracy, czasu i pieniędzy, bo energia elektryczna i zdrowie utracone przed komputerem kosztują, musisz wiedzieć, jak weryfikować takich kontrahentów. Więc tak, przed podjęciem współpracy wyszukaj wszelkie informacje o firmie. Spróbuj odnaleźć informacje o kliencie w branżowych grupach, sprawdzić jego stronę internetową, zgodność wskazanych przez niego danych z danymi widniejącymi w rejestrze K R S lub C I D G. Oczywiście na początku współpracy podpisz umowę, dzięki której nie tylko legalnie przekażesz majątkowe prawa autorskie do treści, którą piszesz, ale także zabezpieczysz się prawnie. Ale zabezpieczenie umową na niewiele ci się zda, bo jeżeli klient od samego początku nie będzie chciał ci zapłacić, to ci nie zapłaci. A proces sądowy jest bardzo długi, kosztowny i nawet po zasądzeniu sprawy na twoją korzyść czeka cię równie długi i równie kosztowny proces windykacyjny. Jeżeli więc wystawiony przez ciebie rachunek albo faktura opiewają na tam kilkaset złotych, no to ta cała zabawa jest nieopłacalna i stracisz tylko niepotrzebnie kupę kasy i kupę czasu i mnóstwo nerwów. A nieuczciwy klient doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Dlatego najlepszym zabezpieczeniem, które skutecznie filtruje nieuczciwych klientów, jest płatność z góry. Jeżeli klient kręci nosem, ma obiekcje, no to już gdzieś tam z tyłu głowy powinna zapalać ci się ostrzegawcza lampka. Ale też nie przesadzaj, bo niektórzy po prostu mają obawy przed płaceniem za zamówione teksty z góry. Może mają jakieś kiepskie doświadczenia. Do tego, jeżeli klient nie chce ci zapłacić z góry, zaproponuj mu zadatek. Możecie też rozliczać się na podstawie mniejszych partii tekstów, na przykład co tydzień, co trzy teksty, żebyś nie, niepotrzebnie nie generował dużego ryzyka, że po całym miesiącu pracy klient ci nagle nie zapłaci. No a co powinno zapalić twoją lampkę ostrzegawczą? Przede wszystkim jakość komunikacji i, i stosunek klienta do ciebie. Samo to może wskazać, czy klient jest solidny, czy traktuje swoich zleceniobiorców z szacunkiem, czy jak zwykłych naiwniaków i frajerów. Moją lampkę ostrzegawczą najczęściej zapalają zapytania wysyłane z dziwnych adresów mailowych, maile bez podpisu, bez informacji, z kim mam do czynienia, czy wiadomości, które podają sprzeczne informacje. Na przykład mail jest wysyłany z adresu gosia małpa onet kropka p l, a w podpisie jest jakiś Andrzej. Poza tym o wiele bezpieczniej jest współpracować z firmami niż z osobami prywatnymi, bo firmy są łatwiejsze do znalezienia w sieci, otrzymujesz pełen wgląd w ich dane rejestrowe i łatwiej egzekwować od nich kasę.
Podsumowując już kwestię ostrożności i uczciwości w relacjach copywriter-zleceniodawca, stuninguję nieco sławną wypowiedź Benjamina Grahama, który skwitowałby to swoim sławnym ufaj, ale sprawdzaj. Ja zmieniłbym to na rozliczaj się z góry, a nie będziesz musiał ani sprawdzać, ani ufać. Właśnie przesłuchałeś drugi odcinek treściwego podcastu. Ja jestem Marcin Cichocki. Koniecznie daj mi znać, co sądzisz o tym podcaście, co sądzisz o tym odcinku, czy spotkałeś się z takimi nieuczciwymi klientami, jak sobie z nimi poradziłeś. Dzięki wielkie za feedback i do usłyszenia już niedługo. Czołem, hej.